Marcin jest naprawdę bardzo przyjemną osobą, bardzo też komfortowo się obok niego czułam. Nie ma co tworzyć dram i rozgłosów i takiej agresji.
Marysiu, dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Jubileuszowa edycja Tańca z Gwiazdami. Ty jesteś tutaj ze swoją e, wymarzoną, wytańczoną kulą. Jak to jest wrócić tutaj na czerwony dywan? Wspomnienia wróciły?
Tak, fantastycznie. Ja też byłam na pierwszym odcinku otwierającym całą nową edycję. Jest to... Przeżywam to, mam wrażenie, po raz drugi, razem z uczestnikami te wszystkie emocje, tak samo się stresuję przed każdym kolejnym występem, jak są te I N G w tle. Coś fantastycznego i naprawdę przygoda życia, którą myślę, że będę wspominała przez lata.
Mhm. Czy ty już e, masz jakiegoś faworyta w tej edycji?
Mam kilku, póki co. Tak naprawdę ona dopiero się zaczęła, więc jeszcze się wszystko wyklaruje. Zdecydowanie Tomasz Karolak skradł moje serce. Muszę przyznać, że ta komedia, taka rozrywka, to jest coś, czego mi brakowało też w tym, jeśli chodzi o charakter osobowościowy, chociaż Ada w zeszłej edycji tak samo nadrabiała, tak jednak tutaj każdy, w każdym zdaniu jest jakiś żart i bardzo mi się to podoba.
Słuchaj, u ciebie w życiu zawodowym sporo się dzieje, ale też w życiu prywatnym wiemy, że wraz z Kubą intensywnie szukaliście nowego mieszkania. Rozumiem, że wszystko już się udało.
Tak jest, już mamy piękne miejsce i mam nadzieję, że jak się urządzimy już tak w stu procentach, to będziemy się czuli naprawdę komfortowo przez najbliższe lata.
Słuchaj, ja widziałam sporo komentarzy pod e, między innymi twoimi TikTokami. Widzowie zastanawiają się, dlaczego ty po prostu nie chcesz kupić mieszkania w Polsce, skoro masz e, kilka mieszkań w Hiszpanii.
Hmm, to nawet nie jest, że ja bym nie chciała, bo chciałam już teraz, e, rozglądałam się tak naprawdę od czerwca, żeby coś ciekawego kupić, ale właśnie nic nie znalazłam, co by spełniało też moje oczekiwania, bo e, nie ukrywam, że mam kilka wymagań już faktycznie, jeśli to nie są małe pieniądze, które byśmy przeznaczyli na, na spore mieszkanie. Em, nie chciałabym potem tej decyzji żałować, a jednak takiego mieszkania nie znalazłam. Trzeba by było znowu włożyć bardzo dużo pieniędzy, żeby je wyremontować, zrobić po swojemu i lokalizacja mi nie odpowiadała w wielu, które odwiedzałam. Także zgaduję, że po prostu ono jeszcze gdzieś na mnie czeka i może to nie jest ten moment, a za rok, za dwa się znajdzie.
Słuchaj, e, wiemy, że ceny w Polsce, zwłaszcza mieszkań, są ogromne. E, Jak ty masz takie porównanie? Bo dobrze kojarzę, że ty masz trzy mieszkania w Hiszpanii.
Tak, tak.
Rozumiem, że to by było w Polsce jedno pewnie.
Hmm, jedno zależy jaki standard też, bo akurat moje, Hiszp- moje mieszkania w Hiszpanii, one są trochę dalej od centrum, trochę dalej od y, tych popularniejszych gdzieś tam turystycznych miejscowości nad morzem, ale to wciąż nie są e, tanie mieszkania, bo na nowych osiedlach, chociaż zgaduję, że no takie dwa mieszkania tam to byłoby jedno tutaj.
Mhm. Czyli zdecydowanie bardziej ci się opłacało kupić tam.
Na ten moment tak.
Słuchaj, Marysiu, wspomniałam wcześniej o życiu zawodowym, bo szerokim echem w mediach odbiła się twoja rolka z Marcinem Rogacewiczem. Dołączyłaś do ekipy komisarza Aleksa. Jak to się w ogóle wydarzyło?
E, Sama się zastanawiam. <laughs> Myślę, że ktoś po prostu tutaj pomyślał, że to będzie fajny plan na połączenie nas, że na pewno właśnie odbije się echem e, i będzie to dla ludzi zastanawiające. Po drugie też jak sobie poradzę w e, roli aktorki, z czym nie miałam wcześniej do czynienia. Em, Dla mnie super doświadczenie. Marcin jest naprawdę bardzo e, mm, przyjemną osobą, bardzo też komfortowo się e, obok niego czułam, bo jest doświadczony i podał mi kilka rad. E, także też mocno trzymam za nich kciuki z Agą.
Pikanterii dodaje fakt, że wiemy, jak wyglądały relacje twoje i wyglądają twoje i Agi Kaczorowskiej, a prywatnie Aga jest związana z Marcinem Rogacewiczem. Czy ty czułaś taki lekki dyskomfort, jak się dowiedziałaś, że właśnie będziesz grać u jego boku?
Em, uśmiechnęłam się, bo miałam wrażenie, że e, właśnie tak jak powiedziałam, ktoś to chyba musiał tak zaplanować, żeby było głośno, ale tak naprawdę nie, mm, nie byłam taka wycofana i taka z dystansem do tego, żeby grać razem w odcinku.
Mhm.
Uważam, że też nie można e, określać kogoś czy podchodzić do jakiejś innej osoby względem tego, jak relacja z e, bliską tej danej osobie em, się potoczyła sytuacja.
A jak wyglądają obecnie wasze relacje, twoje i Agnieszki? Czy miałyście okazję szczerze porozmawiać po tym wszystkim?
Em, może nadarzy się okazja, że to będzie właśnie dzisiaj albo innym razem. Zgaduję, że kilka ciepłych słów i em, może jakiś uścisk na zgodę. Em, myślę, że można na to liczyć w najbliższym czasie.
Czyli ty byś chciała.
Nie ma co tworzyć dram i rozgłosów i takiej agresji, e, takiego hejtu też w internecie, bo mam wrażenie, że internet się podzielił i na moją stronę, i Agnieszki, i e, zgaduję, że obie też czytamy nieprzychylne komentarze na swój temat ze względu na te obozy, także nie ma co tego w internecie robić.
Czyli łączymy dwa obozy dzisiaj na jubiel- jubileuszowym odcinku.
Niech świat tańca łączy, a nie dzieli.